Cześć, ja jestem Ania i dzisiaj sobie będziemy grać w Akinator. Yy, dajemy sobie. Tutaj mamy pięć najpopularniejszych krów, no to ja ich nie znam. Spróbujmy sobie dać na przykład Kicię Rożek. Czy twoja postać jest dziewczyną? Tak. Czy twoja postać ma głowę zwierzęcia? Tak. Czy twoja postać jest różowa? On chyba podejrzewa, o kogo mi chodzi. Czy twoja postać ma związek z My Little Pony? Nie. Czy twoja postać ma kocie uszy? Tak. Ma kocie uszy. Czy twoja postać ma róg? Tak. On się już chyba na pewno domyśla. Tak, zgadł. Ale szybko. Ja cię kręcę. O, była... Zgadłem poprawnie kolejny raz. Postać była już grana trzy tysiące sto dziewięćdziesiąt osiem razy. Całkiem dużo. A teraz spróbujmy piesiorożka. Czy twoja postać ma rodzaj... Czy twoja postać jest rodzaju żeńskiego? Nie, on jest chłopcem. Czy twoja postać ma głowę zwierzęcia? Czy twoja postać pochodzi, chodzi na dwóch nogach? Nie wiem, czy to można nazwać na dwóch nogach. Czy twoja postać jest psem? Tak. O Jezu, jak mu dużo podpowiedziało. Czy, tw- czy imię twojej postaci występuje w tytule filmu? Nie. Czy twoja postać mieszka z tobą? No raczej nie sądzę, ale bym chciała, żeby tak było. Czy twoja postać umie mówić? Tak. Znowu to samo. Przepraszam za te wszystkie reklamy, ale mam takiego... Nie wiem, jak to nazwać. Mm, nieważne. Czy twoja postać posiada pojazd? Tak. Taki... Taki... Co jeździ. Kicia Rożek ma chmurkowe, a on taki inny. Czy twoja postać nosi niebieskie ubrania? Nie ma ubrań. Czy twoja postać czasem ubiera się na czerwono? Nie. Czy twoja postać jest związana z kolorem zielonym? Nie. Czy twoja postać jest dziewczyną? Nie. Już się wcześniej pytał, czy jest rodzaju żeńskiego. Czy twoja postać jest, jest związana z kolorem żółtym? Nie. Czy twoja postać nosi ubranie? Nie. Czy twoja postać jest niebieska? Tak. Choć nie tylko, bo ma też kremowy. Czy twoja postać ma siostrę? Tak. Kicie Rożek.
Zgad! A jakie zdjęcie? O, jakie ładne. Zgad! Teraz sobie zobaczymy, ile razy już była grana. Zgadłam poprawnie kolejny raz. Postać była już grana pięćset trzynaście razy? Co tak mało? Hmm, dziwne. Dobrze, jeszcze ostatnią postać. Dajmy sobie Kiki Bellę. A w następnym odcinku będzie jeszcze więcej postaci. Czy twoja postać ma głowę zwierzęcia? Nie. Czy twoja postać jest płci żeńskiej? Tak. Czy twoja postać ma włosy koloru blond? Tak. Czy twoja postać jest księżniczką? Nie jest księżniczką Kitty Bella. Czy twoja postać jest prawdziwa? Tak. Czy twoja postać zna cię osobiście? Nie. Czy twoja postać pochodzi z Polski? Tak. Czy twoja postać jest youtuberem? Tak. Czy twoja postać kręci filmiki o Minecrafcie? Tak. Czy twoja postać nosi okulary? Nie. Czy twoja postać nosi, nosiła aparat ortodontyczny? Nie wiem. Czy twoja postać gra w Roblox? Tak. Czy twoja postać miała kiedyś włosy koloru blond? Tak. A raczej nie kiedyś, tylko cały czas ma. Czy twoja postać ma syna? Yy, nie wiem. Czy twoja postać lubi jeść czekoladę? Chyba tak. Czy twoja postać jest, zdrowo się odżywia? Tak. Czy twoja postać żyje w Anglii? Nie. Już wcześniej się pytał, czy w Polsce. Czy twoja postać ma długie włosy? Tak. Czy twoja postać jest z tej planety? Tak. Co myśli sobie? Że z innej planety? Bym wybierała Kitty Bella. Bella, tak. O, zgadłam poprawnie kolejny raz. Postać już była grana czterdzieści jeden tysięcy sześćset dziewięćdziesiąt trzy razy. Dużo. No to ja już bym się z wami żegnam. Pa, pa!